Cześć, tu Ruda. Jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek serii o 125, wiecie już, czym kierować się przy wyborze motocykla dla siebie. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Kuba ze szkoły jazdy L-EXPRESS oraz Agnieszka, nasz motocyklowy świeżak. Od podstaw pokażemy Wam, jak zacząć swoją przygodę na motocyklu 125.
Dobra, Aga, a więc wcześniej poznałaś już, jakie mamy motocykle, czym się różnią poszczególne modele od siebie. Czas przejść do części praktycznej. Pierwszą rzecz zaczniemy sobie od pozycji za kierownicą. Bardzo ważnym elementem przy jeździe motocyklem jest to, żeby siedzieć jak najbliżej zbiornika, tak żeby nasze kolana, uda przylegały do tego zbiornika. Chodzi o środek ciężkości. Im siedzisz bliżej zbiornika i mocniej tymi kolanami, udami do tego motocykla przylegasz, tym ta pozycja za kierownicą jest dla Ciebie bardziej optymalna. Ręce nie proste, tylko delikatnie ugięte w łokciach, cała sylwetka delikatnie pochylona do przodu. Tak jak sobie rozmawialiśmy na wstępie wcześniej, po lewej stronie mamy klamkę od sprzęgła, po prawej stronie jest klamka od hamulca przedniego. Pod Twoją prawą stopą z prawej strony mamy dźwignię od hamulca tylnego. Po lewej stronie w tym miejscu jest umiejscowiona dźwignia zmiany biegów. Niezależnie od tego, czy mamy motocykl z systemem ABS, czy go nie mamy, hamowanie odbywa się zawsze co? Na prostej kierownicy. Ciekawostka, bardzo dużo jakichś takich przewrotek, wywrotek na placu manewrowym, jak jeździmy motocyklem, powstaje właśnie nie przy dużych prędkościach, tylko przy małych prędkościach, bo często kursant gdzieś powiedzmy dojeżdżając, tak, zbyt gwałtownie naciska, zaraz sobie powiemy, jak ta ręka powinna być umiejscowiona na tej klamce od hamulca przedniego, ale zbyt gwałtownie naciśnie przedni hamulec, nie ma stabilizacji, tak, i w tym momencie puch gdzieś tam go przechyli i jest zaraz ta gleba. Nawet z małych prędkościach, no bo chodzi o to, że to się dzieje po prostu nagle, tak, nie mamy na to wpływu, więc zawsze, gdy będziesz dojeżdżała do mnie cokolwiek, zawsze staraj się, żeby kierownica była prosta i wtedy na tej prostej kierownicy rozpoczynamy hamowanie, tak? System CBS, o którym sobie mówiliśmy, tak, no to jest nic innego jak łączenie tych dwóch układów hamulcowych, tak? Czyli po prostu chodzi o to, że jeżeli byś wciskała na przykład pedał od hamulca tylnego, przód również zaczyna nam hamować, czyli chodzi o to, żeby ta siła hamowania była dużo większa. Te motocykle, które mieliśmy tam wcześniej zaprezentowane, one miały system ABS. System ABS i CBS, często ludzie uważają, że to jest to samo, to nie jest automatycznie to samo, bo anti-blocker system, czyli system ABS, polega to na tym, że to koło w momencie, jeżeli czujnik obrotowy koła wyczułby, że następuje uślizg, on będzie powodował to, że to koło się nie zblokuje, czy ono się będzie kręciło dalej. Tutaj tego nie ma, tu po prostu chodzi o angażowanie tych dwóch systemów hamulcowych, zarówno i przedniego, i tylnego hamulca. Ułożenie rąk na kierownicy chodzi o to, że się trzymamy je w miarę blisko i teraz tak, sprzęgło zawsze, jeżeli będziesz dojeżdżała, chciała się zatrzymać, wciskasz do samego końca, tak? Czyli klamkę od sprzęgła dociskasz do samego końca, do siebie. Natomiast jeżeli chodzi o hamulec przedni, to sobie zwróć uwagę tutaj, że ja nie trzymam całej dłoni na klamce od hamulca przedniego, tylko kładę sobie dwa palce i w tym momencie, jak będę sobie dojeżdżał, tak, to delikatnie tymi dwoma paluszkami sobie hamuję. I też nie rozpoczynamy tego hamowania od razu takiego wciśnięcia, tylko delikatnie naciskam i sobie dociskam. Jeżeli tego sprzęgła byś nie wcisnęła, tylko byś rozpoczęła Agnieszko, hamowanie samym hamulcem, no to dojeżdżając po prostu go zdusisz, no i ten motocykl Ci w efekcie potem zgaśnie. Kolejna sprawa, tak? Przekręcamy sobie kluczyk na pozycję zapłonu. No i teraz tak, uruchamia nam się tutaj wyświetlacz. Tu się na górze pali na zielono ta pozycja N, czyli pozycja neutralna. Czyli w tym momencie zwróć uwagę, że mogę sobie tym motocyklem sterować, bo jest co? Na luzie. Jak już go uruchomię, czyli jak go odpalimy i zwróć uwagę, umiejscowię sobie tutaj stopę, naciskam sobie na dół, no to w tym momencie uruchamia nam się automatycznie pierwszy bieg. Pierwszy bieg. W większości motocykli jedynka jest zawsze na dół, czyli zawsze ten pierwszy bieg do ruszenia to będzie ruch stopą w dół, czyli uruchamiamy pierwszy bieg. Po odpaleniu widziałaś, że paliła się nam N, czyli ta pozycja neutralna. Luz, czyli ta pozycja neutralna, znajduje się pomiędzy pierwszym a drugim biegiem. Czyli jeżeli wciśniesz sobie sprzęgło, dasz ruch stopą na dół, załączy nam się jedynka. Jeżeli dasz stopą delikatny ruch do góry w ten sposób, to masz N, czyli pozycję neutralną. Kolejny ruch stopą do góry, dwójka, trójka i tak dalej. Czyli biegi zwiększamy zawsze w górę, a zmniejszamy, czyli robimy redukcję zawsze w dół. Motocykl ma tak ustawioną skrzynię biegów, że na przykład nie jesteś w stanie dać z jedynki od razu, nie wiem, na czwórkę czy na piątkę. Zawsze, nawet jak zrobisz mocny ruch stopą do góry, to zawsze przeskoczy Ci o jeden w górę i to samo będzie dokładnie z redukcją. Czyli tak naprawdę tyle, ile razy zrobisz ruch stopą, taki bieg po prostu będzie Ci wskakiwał. Jeżeli stoimy na postoju, no to nieraz się dzieje coś takiego, że ten bieg się często klinuje, tak? Czyli tak naprawdę pokazuje Ci na przykład, że masz na biegu, chcesz sobie dać na N i nie możesz, więc delikatnie się ruszamy, więc najlepiej robić sobie zawsze tą zmianę biegów, czy na przykład jeżeli będziesz chciała sobie redukować biegi, to zawsze staraj się to robić w trakcie jazdy, jak jeszcze będziemy jechać, tak? Żeby nie robić tego tak, na przykład dojeżdżamy na, nie wiem, czwórce pod światła, zatrzymujesz się, no i zaczynamy mieszać, nie? Czyli w dół, w dół zmieniamy do tego, bo potem ci będzie ciężko te biegi zmieniać, tak? Zawsze sobie redukujemy. Bardzo ważną rzeczą też w przypadku, jeżeli mamy motocykl bez systemu ABS, jest to, żeby dojeżdżając gdziekolwiek, jeżeli będziesz chciała sobie dojechać, hamować sobie silnikiem. Czyli tak naprawdę delikatnie będziemy odejmować manetkę od gazu, wciskać sprzęgło, wrzucać niższy bieg, powolutku, delikatnie puszczać tą klamkę od sprzęgła i ten motocykl będzie sobie hamował automatycznie silnikiem, czyli będzie wytracał sobie prędkość poprzez hamowanie silnikiem. Jest to zastosowanie do eco-drivingu, tak? Czyli wiadomo, że mniej zużywamy wtedy klocki hamulcowe, tarcze hamulcowe, tak? I spalanie motocykla będzie dużo mniejsze. Także pozycja wyjściowa, podsumowując, siedzimy jak najbliżej zbiornika, ręce bliziutko, delikatnie ugięte w łokciach. Ważna rzecz, wzrok zawsze skierowany jest na wprost. Wiadomo, jak już będziesz startowała, wrzucisz sobie bieg, to wrzucasz sprzęgiełko, wrzucasz na jedyneczkę i głowa idzie automatycznie do góry. Nasze ciało jest tak skonstruowane, że jadąc motocyklem musimy patrzeć tam, gdzie chcemy jechać. Jeżeli będziesz patrzyła na płot, żeby w niego nie wjechać, to będziesz w jego kierunku jechała. Więc zawsze jadąc, staraj się, żebyś patrzyła na kierunek jazdy. Obierasz sobie jakiś tor jazdy, gdzie chcesz się poruszać. No i teraz zwróć uwagę, jeżeli ja trzymam ręce na kierownicy i będę skręcał w lewą stronę i mój ruch głową będzie tylko taki, no to ja tylko tyle skręcę. Ale jeżeli ja będę chciał sobie tutaj zawrócić i obrócę głowę mocno w lewą stronę, to zwróć uwagę, co się dzieje z moim ciałem. Automatycznie Dokręcam kierownicę. Czyli pamiętaj zawsze, że po pierwsze wychodzimy z założenia, że tam gdzie patrzę, tam jadę, tak? Czyli jeżeli będziesz chciała skręcić w lewo, to nie patrzymy w dół tutaj gdzieś przed siebie, tak? Tylko zawsze obracamy głowę w lewą stronę i w tamtym kierunku będziemy się poruszać. Sytuacja podobna troszeczkę jak w przypadku jazdy samochodem, tak? Czyli przy ruszaniu delikatnie popuszczamy sobie klamkę od sprzęgła, tak? No i to wyglądało w ten sposób, także startujemy, jedyneczka i teraz zwróć uwagę, delikatnie zwiększam obroty silnika i powolutku przytrzymuję sobie klamkę od pedału sprzęgła. Możesz sobie startować z prawej nogi, jeżeli mamy taką sytuację, że jedziemy i nie ma żadnego wzniesienia, czyli nie musimy sobie tego hamulca tylnego wciskać, to możesz sobie tą lewą stopę położyć tutaj, wcisnąć sobie na jedyneczkę, głowa skierowana do góry i powolutku, delikatnie sobie startujemy. Bardzo ważną rzeczą jest to, że jazda motocyklem łączy się trochę z prawami fizyki. Przy małych, niskich prędkościach robi się często tak zwaną przeciwwagę, tak? Czyli ty skręcasz w lewą stronę, a swój ciężar ciała będziesz delikatnie odchylała sobie w stronę prawą. Ważne jest też umiejscowienie nóg na podnóżkach, bo my sobie tych nóg nie trzymamy o w ten sposób, tak sobie nie jedziemy, tylko chodzi o to, że też w trakcie jazdy, jak będę sobie skręcał w lewą stronę, to mogę sobie ten ciężar ciała też tutaj tymi podnóżkami regulować, tak? Czyli albo sobie delikatnie dociskam w jedną stronę, albo odchylam sobie w drugą stronę. I teraz zwróć uwagę, że jak napierałem prawą stopą na prawy podnóżek, to motocykl zaczął się przechylać w którą stronę? W prawą, nie? To jest trochę tak jak z tym kawałem, nie wiem, czy słyszałeś, że jak syn lotnik szedł na wojnę, to matka do niego mówiła: tylko synku, lataj nisko i powoli. Podobnie jest z jazdą motocyklem, bo jeżeli my jedziemy wolno, to mamy dosyć ciężko, bo jeżeli mamy ciężki motocykl, to musimy bardzo tutaj mocno manewrować ciężarem ciała, tak? Czyli robimy sobie tą przeciwwagę. Niektórzy nawet tutaj operują na siedzeniu, że przechodzą z jednej strony do drugiej, ale kolana uda cały czas są tutaj przy zbiorniku i ewentualnie delikatnie odchylamy to kolano lub dopychamy sobie. Słuchaj, na początek ustawisz sobie tą pozycję, tak? Ważną rzeczą też, jak będziesz miał już swój motocykl, to jest też jeszcze co? Dodatkowo ustawienie lusterek. Lusterka według techniki kierowania motocyklem najlepiej się ustawia po przekątnej, czyli kładę sobie lewą rękę na kierownicę, a prawą sobie ustawiam lusterko. Dlaczego robię to w ten sposób? Bo jeżeli trzymam lewą rękę na kierownicy, to cały czas w lusterku mam co? Punkt odniesienia. Jakbyś sobie tak regulowała, to byś musiała cały czas poprawiać, tak? No i lusterka nie ustawiamy oczywiście w takiej pozycji, tylko ustawiamy tak, jak docelowo będziemy jechać, tak? Czyli te rączki delikatnie ugięte, delikatnie przechylamy się do przodu i regulujemy sobie. To, co ja Ci teraz przedstawiłem, tą pozycję na motocyklu, no to wiadomo, że to jest rzecz indywidualna, tak? Bo jeżeli przychodzi ktoś, kto ma, nie wiem, 2 metry wzrostu i dalibyśmy mu taki motocykl, no to niestety w tym momencie ta pozycja też będzie inna, no bo on nie będzie w stanie siedzieć aż tak blisko zbiornika, musi się troszeczkę od tego motocykla odsunąć. Na skuterze, na tej Yamaszce, którą mieliśmy, widziałeś, że tam pozycja była całkowicie inna, więc to jest tak naprawdę pozycja wyjściowa, ale jeżeli będziemy mieli motocykl, nie wiem, typu chopper, typu jakieś enduro, cross i tak dalej, to też się tak naprawdę wszystko zmieni. Natomiast cały czas celujemy w ten środek ciężkości, żeby Zawsze znajdować się jak najbliżej zbiornika, tam gdzie mamy środek ciężkości. Przechylając się do przodu, środek ciężkości delikatnie przesuwamy naprzód, odchylając się do tyłu, przesuwamy go na tylną część motocykla. Dobrze, super jesteś, widzę, profesjonalnie ubrana, tak jak powinno być większość motocyklistów. Więc co, przechodzimy sobie teraz do części praktycznej, czyli to, co omówiłem, będziemy sobie wdrażać. Ok, w pierwszej kolejności postaw sobie prawą stopę tutaj, tak, wyprostuj motocykl. Piętą schowamy podpórkę. Ok, dobra. Pozycja, pamiętamy, tak? Blisko zbiornika, rączki delikatnie ugięte w łokciach, sylwetka delikatnie pochylona do przodu. Kluczyk w prawą stronę. Ok, sprzęgło do samego końca, tak, do oporu. Starterem po prawej stronie uruchamiamy. No i teraz tak, z prawej nogi startujemy, lewa idzie na podpórkę. Może sobie delikatnie tą stopę, o, tak tutaj, najbliżej, do końca wciśnięte sprzęgło i dajemy sobie na dół, żeby nam się zapaliła jedyneczka. Jest, tak? I teraz zobacz, jak będziesz puszczała sobie sprzęgiełko, to delikatnie, powolutku puszczasz i jak motocykl zacznie jechać, przytrzymujemy to sprzęgło, tak? Głowa skierowana do przodu. I powoli, delikatnie puszczamy sprzęgło. Przytrzymujemy, przytrzymaj. Powoli startujemy. Dobra, druga noga wraca i puszczamy całkowicie sprzęgło. Ok. Dobra, ugnij trochę ręce w łokciu. I jedziesz sobie prosto. I tak trzymaj. I jedziesz prosto, przed siebie. Patrz cały czas przed siebie. Ręce ugięte. Pochyl się delikatnie do przodu. I delikatne ruchy manetką, tak? Jedziesz znowu do końca. Jak będziesz w zakręcie, to nie będziesz odkręcała za dużo gazu, tylko powolutku sobie ten zakręcik pokonasz. I ruchy manetką bardzo delikatne, żeby ten motocykl się nie szarpał, nie? Ok, i teraz podjedziesz do mnie. Jedź, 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 bez gazu jeźdź. I teraz tak, wciskasz sprzęgło do końca najpierw, tak, i delikatnie hamulcem i wyciągamy nogę. Delikatnie hamulcem. Ok, no i mamy pierwszy. I teraz tak, do góry, nie, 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 dobra. Jak teraz wyciągnęłaś, ale masz na biegu, to on ci zgaśnie. Bo mamy cały czas, widzisz, na jedynce, nie? Powinniśmy dać delikatnie do góry, żeby była NK i dopiero potem go gasimy, nie?
Powiedz, Aga, jak wrażenia po pierwszym razie na motocyklu bez bocznych kółek?
Przede wszystkim ciężko jest wyczuć manetkę przez rękawice motocyklowe. Zdecydowanie tutaj, gdyby była ta goła dłoń, to łatwiej by było tym manewrować, natomiast wiadomo, kwestie bezpieczeństwa zawsze na pierwszym miejscu. Wydaje mi się, że na razie wszystko jest nowe, więc wszystko jest dosyć ciężkie i trudne. Przyjdzie czas pewnie na to, żeby to tak na spokojnie opanować, ale jestem zadowolona.
Strach się pojawił?
Strach nie.
Nie, raczej nie.
Skoro nie było strachu, to pewnie same pozytywne emocje załapałaś zajawkę?
Emocje są jak najbardziej pozytywne. Zobaczymy, czy przerodzi się to rzeczywiście w zajawkę. Na razie jestem jeszcze gotowa na dalszą naukę.
Jak na pierwszy raz na motocyklu Aga radzi sobie całkiem nieźle, ale w kolejnym odcinku podwyższymy trochę poprzeczkę. Jak prawidłowo skręcać i zawracać? Oglądajcie w kolejnym odcinku serii. Do zobaczenia!